Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie omówimy sama Centurion 75 Export, wersja eksportowa. Z tuzem od renówki. Działa. Siłowniki działają w dwie strony. Zaczniemy od może filtra powietrza. Filtr powietrza znajduje się w tym miejscu, jak ten. Bo odkręcamy, ściągamy dekiel, wymieniamy filtr. Przednie koła, no to 14,9 na 24, dość nawet szerokawe, ładny bieżnik, nawet Goodyeary. Same. Tutaj mamy filtr oleju, tu mamy pompkę paliwa i tak zwane pompowtryski. Silnik czwórka oczywiście. Tutaj mamy przyspieszenie zapłonu w zimie. Jakby chciał ciężko palić, dajemy do góry. On się blokuje i wtedy pali od strzała. Tam oczywiście mamy alternator, węże do tuza, miarka oleju. Tu jest akurat założony ciśnienie oleju założone, bo było na czujnik, teraz jest na zegar. Tylne opony 16,9 na 34, dosyć ładne. Tylny plecak, wyjścia hydrauliczne, wyjście do przyczepy, zaczep, zaczep dolny, udźwig, no nie wiem, no. Na pewno w pieron, jak listwy niektóre strzelają, no to udźwigu ma od pierona. Akurat jest zapięty do wyciągarki polskiej. Przejdziemy sobie może na drugą stronę. Odciągi oryginalne. Tutaj mamy węże grube do hydrauliki. Oczywiście masa, przydatna rzecz. Do tyłu rozrusznik planetarny, chłodzenie. To wejdziemy do środka teraz. Pomału. No to wielki, wielki zwierz jest.
Mamy z prawej strony ręczny, blokadę tyłu. Tu mamy prędkość wałka 540, 1000. Tutaj mamy dwa wyjścia hydrauliczne, jedno, drugie. Tutaj mamy podnośnik i wyrywanie. Oczywiście. Tutaj mamy zegar ciśnienia oleju założony, dodatkowy. Niedużo motogodzin. Czujnik paliwa, zegary wszystkie troszkę, aha, bo to wyłączone jest stacji, a nie, jest dobrze. Nie będę palił, bo to oczywiście dzisiaj niedziela. Tu mamy kierunki, światła postojowe krótkie, długie. Tu mamy lewarek, te jedynka, dwójka, trójka, trójka, czwórka, bo to odwrotnie niż przy samie Taurusie, bo przy Taurusie jest do przodu jedynka, a tu jest na odwrót. Dwójka, jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Środkowy, no to jest reduktor, szybkie do przodu, szybkie, no do przód, tył, tak zwany przód, tył. Do przodu jest przód, do tyłu jest tył. No i tu mamy trzecią wajchę. Teraz szybkie, wolne, wolniejsze. Tu mamy gaszenie, palenie. Kiedyś to było debasto, no ale nawiewy nawet działają. Tu mamy halogeny, przód, przód, tył, wycieraczki, szybkie, wolne. Z tyłu też mamy nawiewy. Z lewej strony mamy zaciąganie ręcznego, włączanie przedni napęd. Teraz mamy wyłączony, do siebie mamy włączony. Filtry olejowe od hydrauliki z czujnikiem, traktory, także pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego, hej.